Oh, fine, you can call it murder.
Nazywajcie to sobie morderstwem. Dla mnie nie ma różnicy.
Doesn't matter.
Just humor me, okay?
Jesteśmy tu tylko my dwaj.
Start from the beginning.
Zacznij od początku.
Chocolate.
Czekolada.
I just kept tasting someone else's chocolate.
Czułem smak czyjegoś tortu.
How do you know it wasn't a dream?
Skąd wiadomo, że to nie sen? Bo nim nie był.
It wasn't a dream.
Nikt inny nie potrafił tak kochać.
No man ever loved a woman the way I loved her. It's happening.
Znowu to samo. Co? Co się dzieje?
Jamie, what is it? You know these spells I've been having?
Pamiętasz, jak mówiłem ci o wizjach? Przestań, to nie jest śmieszne.
Yeah, they getting worse?
Pogarszają się?
Well, it's a woman.
To kobieta.
I can see what she sees.
Widzę to, co ona, słyszę i czuję to samo.
I hear what she hears. I can feel what she feels.
Nic nie widzę. Co ty robisz?
Out of millions of people, why you?
Dlaczego ty, spośród miliona ludzi?
You think I don't spend every minute thinking about that?
Ciągle się nad tym zastanawiam. Nie odchodź.
I just knew I had to find her.
Musiałem ją odnaleźć.
What did you expect to do once you found her?
Co zrobiłbyś potem?
I don't know.
Nie wiem.
I loved her.
Kochałem ją. Zostaw ją.
And then all the visions just stopped.
Wtedy wizje ustały.
You know, that's not an easy story to swallow.
Trudno to wszystko ogarnąć.
And I knew what it felt like to die.
Wtedy poczułem, jak się umiera. Czekolada. Mistrzowie horroru.